Błogosław wszystkich, którzy będą tędy przejeżdżali. Błogosław to rondo. Swoją łaską uprzedzaj kroki wszystkich i bądź z nimi w drodze. Broń ich od wszelkich przeciwności, aby osiągnęli to, czego pragną i szczęśliwie dotarli do wyznaczonego celu podróży.
Stan człowieka. Bo im szersza strona mojego ducha żyje życiem zbiorowym narodu, tym jest mi ono droższe, tym większą ma ono dla mnie cenę i tym silniejszą czuję potrzebę dbania o jego całość i rozwój. Jego najsłynniejsze publikacje nieodmiennie dotyczą polskich spraw. To między innymi Myśli nowoczesnego Polaka, Polityka polska i odbudowanie państwa. W swojej publicystyce przedstawia założenia ruchu narodowego i własną wizję patriotyzmu.
Swoją część w to rondo, które będzie już wieczne. Każdy z nas, tak jak każdy z tych żołnierzy wyklętych, do którego ronda będziemy szli, już dzisiaj może dawać swoją postawą, właśnie taką jak na tym marszu patriotyczną, świadectwo tego, że dąży do tego, do czego dążył, że jednym z pierwszych obrońców był właśnie członek Narodowej Demokracji, kapitan Mączyński. Idąc dalej, już do tego ostatniego ronda, ronda żołnierzy wyklętych, napotkamy tam, jak gdyby duchy, potomków idei Romana Dmowskiego, żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, tej pierwszej organizacji, która jeszcze w czasie wojny stawiła zbrojny opór komunie, najeźdźcy, najeźdźcy ze wschodu.